Witajcie! Z tej strony Uluru i w tym filmiku zapraszam Was na kolejny tag, do którego mnie nominowała Ekora L P S. Jest to tag dotyczący kostiumów, więc bardzo fajnie. Dziękuję bardzo, Ekora, że mnie nominowałaś do tego tagu. No i bez przedłużania już zacznijmy. Pierwsze pytanie. Jaki był Twój pierwszy custom? Hmm, szczerze mówiąc, pierwszy custom to chyba był long hair. Zrobiony z long haira. Yy, I go już niestety no, nie posiadam, więc, mam, więc Wam go nie pokażę. Drugie. Twój najnowszy custom. Moim najnowszym customem yy, był ten dog. On już trafił do właścicielki, ponieważ wiecie, że ja przerabiam pet shopy dla widzów, więc no, skończony oczywiście custom to jest ten najnowszy, który trafił do Lori L P S. A teraz jestem yy, w trakcie malowania dwóch kostiumów, ale to jakich kostiumów, to się dowiecie, jak je skończę. Trzecie, co zachęciło Cię do kostiumowania? Hmm, szczerze mówiąc nie pamiętam, ale raczej to, że po prostu jak patrzyłam, jak inni L P S tuberzy sobie przerabiali, no to sobie tak pomyślałam, no, że ja <laughs> też spróbuję. No i moje pierwsze przerabiania to oczywiście było no lakierem do paznokci, a później dopiero po jakimś czasie przeszłam na farby akrylowe. Czwarte, jak długo z-, zajmujesz się kostiumowaniem? Szczerze mówiąc, to chyba gdzieś z pięć lat może być. Tak mi się wydaje. Ale oczywiście miałam też <laughs> przerwę od kostiumowania, więc no jakoś tam nie mam, nie robię jakichś tam za bardzo wow kostiumów, chociaż się staram. Teraz dopiero od pół roku zaczęłam bardziej kostiumować pet shopy ze względu na to, że wy chcecie, abym wam prze-, y, przerobiła pet shopa. No, więc też dzięki temu się szkolę. Piąte pytanie, jakich farb używasz? No, u-, używam farb akrylowych, jak już wcześniej mówiłam. A z jakich firm to różnie, ale najczęściej używam farby z Art Creation, które serdecznie polecam, bo są super. I w sumie również też mam taką jedną z Amsterdam i też jest bardzo spoko, bardzo fajna farba. Szóste. Jaki kształt najbardziej lubisz customować? E, najwięcej customowałam short hairów i bardzo, bardzo mi pasuje ten kształt do customowania. Też jak przerabiałam właśnie tego doga dla Lori L P S, to bardzo miło mi się go przerabiało. I w sumie spanielki, chociaż chyba w swoim życiu tylko jednego spanielka przerobiłam, którego mam do dzisiaj. I on jest bardzo stary, później Wam go pokażę, bo będzie, y, do pytania potrzebny. <laughs> Ale to się później dowiecie. No i z tego co pamiętam, to też mi się bardzo fajnie, no, kostumowało na nim. E, siódme pytanie. Jaki kolor oczu najczęściej robisz swoim kostumom?
Yy, ojejku, no wiecie, robię taki pet shopowy, czyli jest czarny i jest tęczówka, bo niektórzy czasami robią inny, no i pod tęczówką jest jeszcze białe. Ale jeśli chodzi o kolor tęczówki, to szczerze mówiąc nie wiem, bo robię <laughs> przeróżne tęczówki. No i ja to ro- robię, no większość kostiumów to przerobiłam chyba dla widzów. Albo może jeszcze nie. Nie, w sumie jeszcze nie, ale nie mam tak, że robię jakoś tam jakimś specjalnym kolorem kolor oczu, no nie. Jakoś tak, nie wiem w ogóle jakiego koloru najczęściej używałam, żeby przerobić Pet Shopa. Yy, oko Pet Shopu. Pet Shopowi. Ósme. Wolisz przemalowywać czy dorabiać jeszcze elementy z masy? Zdecydowanie wolę przemalowywać jakoś tak. Pamiętam, że kiedyś robiłam z masy, ale teraz mnie już to tak za bardzo nie kręci. Ewentualnie jeśli coś tam bym musiała dorobić, to raczej bym chyba siostrę bardziej poprosiła, żeby <laughs> dorobiła niż ja, bo ja wolę jakoś tak się bardziej malowaniem zająć. I pytanie dziewiąte. Robisz własne pomysły czy kostiumy istniejące już? Zdecydowanie robię swoje własne pomysły. No a dla widzów no to robię takie, jakie, jakie chcą <laughs> widzowie. Dziesiąte. Ile czasu zajmuje Ci robienie jednego kostoma? Szczerze mówiąc, możecie się teraz dziwić, ale na przykład podczas wakacji potrafiłam w dwa tygodnie bądź tydzień zrobić jednego kostuma. Teraz zajmuje mi to miesiąc, ponieważ no, z braku czasu po prostu ja tylko w weekendy mogę siadać i no ewentualnie w piątki wieczorem, no i to robić. Ale jeśli chodzi o takie, że codziennie maluję, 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 to myślę, że z tydzień by był ok. Jedenaste pytanie. Ile masz aktualnie customów? Aktualnie mam szesnaście customów. Takie, które oczywiście wyszły, bo te, które nie wyszły, to nawet już liczyć nie będę. One tam są w mojej pracowni i czekają, aż w końcu je no, do jakiegoś stanu doprowadzę. Dwunaste. Jaki custom jest Twoim zdaniem najbardziej udany? No i tutaj ogólnie teraz jest problem, bo to zależy właśnie w którym jakby roku. Oczywiście bardzo lubię tego customa, tego koliego, którego przerabiałam na filmiku. Chyba custom hashtag dwa był. Wtedy, kiedy wróciłam na YouTube'a, bo ci, którzy wiedzą, no to miałam wcześniej przerwę. I to był custom zrobiony specjalnie dla mojej siostry. Uważam, że bardzo ładnie wyszedł. Ja go nie robiłam, ale dostałam od fanki ten kostium. Uważam, że ślicznie wyszedł i jest super udany. Za, za, za tego kostiuma naprawdę, naprawdę bardzo dziękuję. Wyszedł świetnie.
I jeśli chodzi o takie kilkuletnie już, no to bardzo lubię tego customa. No jest taki trochę no, nierówny, klejący się, no i ogólnie taki no, z włoskami gdzieniegdzie, ale bardzo go lubię, bo nie wiem, jakoś tak spodobał mi się. No i tutaj są jakby, jakbyście nie wiedzieli, co to są jabłka, tak, tu, tu w oczach też. I ogólnie zrobiłam jeszcze tak, że tu jest jabłko. No i uważam, że to jest też bardzo fajnie udany custom. Myślę, że jakbym dzisiaj takiego zrobiła, to by wyszedł o wiele, wiele lepiej. Jest jeszcze taki jeden kostium stary, ale naprawdę się bardzo dobrze trzyma i naprawdę podziwiam siebie, że zrobiłam takiego pięknego kostuma. I jest to taka przepiękna spanielka. I prosiłabym, żebyście nie kopiowali. To była moja kiedyś maskotka kanału, nie z kanału Uluru L P S, tylko wcześniejszego. Mam do niej, <laughs> mam do niej naprawdę bardzo wielki sentyment i ją wymyślałam sama. Nie kopiowałam w ogóle z neta. No i uważam, że jak na tamte lata to naprawdę się postarałam i naprawdę bardzo ładnie ją zrobiłam. Jak możecie zobaczyć, to tutaj jest jeszcze doklejone właśnie z masy serduszko. No i uważam, że taki spanielek jakby <laughs> był wyprodukowany przez Hasbro, byłby bardzo ładny. I jeszcze oczywiście uważam, że Uluru też bardzo fajnie wyszła, tylko pamiętajcie, że Uluru ma już swoje lata, niedługo będzie mieć trzy latka, więc naprawdę też się bardzo dobrze trzyma jak na trzy lata. I no i też uważam, że bardzo fajnie wyszło. I ogólnie mam w planie zrobić jeszcze dla siebie takiego jednego kostuma, no bo wiecie, ja cały czas przerabiam dla widzów, a chciałabym też jakiegoś też dla siebie przerobić, więc zobaczycie filmik jeszcze, jak przerabiam dla siebie kostuma. Możecie później napisać, czy ładny. I to już były w sumie wszystkie pytania w tym filmiku. Dziękuję jeszcze raz Ekora L P S, że nominowałaś mnie do tego tagu. Uważam, że jest bardzo, bardzo ciekawy i bardzo fajny. Yy, chciałabym nominować wszystkich, którzy albo zaczynają, albo już są dawno w, właśnie w przerabianiu, customowaniu pet shopów. No, bo uważam, że każdy, yy, kto przerabia pet shopy, powinien nagrać taki tag. Bo, no, bo jest naprawdę fajny i ciekawy co do właśnie osób, które przerabiają customy. E, przerabiają pet shopy. Także mam nadzieję, że ktoś nagra jeszcze ten tag. Możecie tam też w filmiku powiedzieć, że Was nominuję, no bo on oczywiście nominuje i zachęcam do nagrywania tagu. Oczywiście osoby, które chcą mnie nominować w tagu, to bardzo proszę. Yy, oczywiście nagram ten tag, tylko chciałabym, żebyście mnie później poinformowali, że zostałam do niego nominowana. Albo w komentarzu gdzieś pod jakimś filmem na YouTubie, albo napisać mi na Instagramie i wysłać linka do tego filmiku, że zostałam nominowana.
No i oczywiście obejrzę i nagram ten tag. A więc dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. No i do usłyszenia. Pa, pa!